Kilka. To, jacy jesteśmy w tym życiu, ma znaczenie, bo lecimy na ostrych programach, które zostały wklepane, więc większość duszyczek po prostu nie ma pojęcia, kim jest. I tutaj ja wam ciągle przypominam, bo wy wiecie, tatku jest prawda, tylko prawda was wyzwoli, także wy wiecie, tylko po prostu przychodząc tutaj dostajecie sklerozy, dostajecie naprawdę sklerozy. I z czasem, który i tak nie istnieje, po prostu macie sobie przypomnieć, że jesteście ja jestem, po ja jestem wybieracie swoją tożsamość, czyli wiecie, niektórzy mówią w tu i teraz, kurwa, bądź w tu i teraz, tak, bo tylko tu i teraz istnieje, jest wieczne tu i teraz i w tym wiecznym tu i teraz masz utrzymywać swoją tożsamość. Nie masz robić nic, nie masz na coś czekać, nie masz napieprzać, <laughs> afirmować, okej, to wszystko pomaga, ale ty w każdym tu i teraz musisz sobie przypominać, kim ty jesteś, czyli ja jestem źródłem. Wybieracie z palety, kurwa, wszystkiego, co tylko jesteście w stanie sobie wyobrazić, czego pragniecie. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to to przyjdzie na pewno, tak? Czyli wam dusza ciągle mówi, tutaj to chcesz, a ty mówisz, kurwa, nie, idziesz, kurwa, tam, wpieprzasz się w dziurę. Potem dusza mówi, okej, to co, lecimy? Ty mówisz, nie, tam wiecie, opór i znowu wpadasz w dziurę, ale ona jest i ona zawsze cię z tej dupy wyciągnie, także nie martwta się o nic. Musicie jedyne co, to sobie przypominać, ja jestem świadomością, źródłem i to ode mnie, czyli to, kim jesteś, wszystko na zewnątrz się takim staje. Ty jesteś 3D, 4D, 5D, 6D. Nie ma nic poza tobą, rozumiecie? Czyli żeby nie wiem co, jedyne na czym wy musicie się skupić, to jesteś ty. Czyli jeżeli idziesz ulicą, tak, i myślisz o kimś, tam ktoś idzie, a ty myślisz o tym, o jaki ty jesteś taki sraki i owaki, to pamiętajcie, że to jest w tobie, że ta istota pokazała tobie, uruchomiła w tobie jakiś program, który ty w tym momencie masz szansę zmienić. Rozumiecie? Wszystkie istoty tutaj pokazują ci tylko to, co możesz zmienić, czyli zmieniasz i idziesz na wyższe poziomy. Rozumiecie? Także weźcie sobie to do serca, że tu wszystko jest dla was, wszechświat dla was służy, wszystkie istoty dla was służą. Możecie, oczywiście nie musicie być w miejscach, które są, powiem tak, każdy jest częstotliwością taką, jaką wybiera być. Czyli możesz być źródłem, najwyższym ja jestem, tam jest tylko miłość, tak? Ta miłość nie jest taka, jak wam się wydaje, bo tutaj w Matrixie ta miłość jest kurwa do dupy. Także pamiętajcie, że w ja jestem masz pełną sprawczość nad swoim życiem i wybierasz codziennie na tym poziomie świadomości, na którym jesteś. Czyli są różne poziomy świadomości, są różne istoty na różnej częstotliwości, tak? I jeżeli któraś istota ci nie służy, to znaczy, wiecie, ty idziesz tu, ktoś jest tam i ciągle tam jest, kurwa, żygowina, to ty masz prawo stamtąd wyjść, rozumiecie? Każda istota tutaj ma swój świat, swoje wnętrze i to, co widzi na zewnątrz, jest jej odbiciem na 1 200%, rozumiecie? Czyli jedyne, co wy macie tutaj zrobić, to skupić się na sobie 100%. 100%, rozumiecie? Przestańcie wywalać energię na zewnątrz, bo to, co jest na zewnątrz, my wszyscy tworzymy, czyli tam, gdzie patrzysz, tam, gdzie twoja uwaga wywala, to ty tam też tworzysz, czyli patrzenie na jakieś gówna w telewizorku, czy tam słuchanie jakiegoś badziewia, to też ty w tym uczestniczysz, jeżeli tam dajesz swoją uwagę, tak?
Czyli skupcie się na sobie. 100%, rozumiecie? 100%. Musicie zrozumieć, że w tej grze, to w ogóle ta gra życia chodzi tutaj tylko o doświadczanie i podwyższanie swojej świadomości i z tej całej palety możecie wybierać. W ja jestem, czyli ja jestem źródłem, czyli cały czas z wdechu na wydech ty wybierasz swoją tożsamość. Cały czas. Jeżeli zapomnisz, no to już kurwa się rozprasza. Czyli cały czas wracamy do tu i teraz i pamiętamy, że każda istota, która w nas coś aktywuje, to dla naszego dobra, tak, żebyśmy mogli na to spojrzeć, tak, czyli jeżeli znowu jesteś w sklepie, patrzysz się na kogoś i coś w tobie kurwa jest, na przykład czujesz zazdrość, czyli gdzieś uruchomiła w tobie ten program zazdrości, więc ty mówisz, po co, na co, dlaczego, ale dlaczego, ale po co, ale skąd, ale jak. Nie, nie, nie. Rozumiecie? Cały czas możecie sobie tam programy zmieniać. Dlaczego? Posłuchajcie. Wasze ciała są w 100% energią. Energii nie da się zniszczyć, ją można tylko przemienić. Rozumiecie? Czyli też zaraz wam powiem o tym, żebyście się nie bali śmierci, <laughs> bo <laughs> wiecie, tutaj śmierć jest pokazana tak, jakbyście tylko przyszli na ten świat, przeżywali jakieś kurwa różne rzeczy, później umieracie i jest po was. Nie, tak nie jest. Ja nieraz już umarłam. Umarcie znaczy umarcie ego i z tych kurwa shitowych programów. To jest nic innego jak przejście stąd do następnego wymiaru. Rozumiecie? Czyli ja wiem, że to czasem tak dziwnie brzmi dla niektórych, którzy na przykład są jeszcze tak uwięzieni w jakichś tam programach, ale jesteście czystą świadomością. Świadomość nie ma formy, koloru ani płci. Rozumiecie? Czyli dalej będziecie wszystko widzieć, ale nie będziecie mieli ciała, <laughs> ciało zniknie i wszystko, co z tym ciałem, tak jakby, wiecie, jakiś ból, cierpienie, żale, wszystko też zniknie, bo świadomość to jest czysta miłość, boskość to jest stan błogi i tam nie ma takich gówien. Tam nie ma takich, kurwa, dziwnych <laughs> rzeczy, co tutaj są, rozumiecie? Także nie bójcie się śmierci. Wręcz przeciwnie, tak jakby jak pozbycie się tego powoduje też wolność, tak? Bo wiedza o tym, że to nie jest żaden koniec, wy zawsze tutaj byliście i zawsze będziecie, po prostu w innych wymiarach. Wymiary są po prostu nieskończone, jest ich po prostu nieskończona ilość, ale to, jacy jesteśmy tutaj na tej ziemi, tak? Czyli do jakiej świadomości ja jestem staniesz, to też na takiej świadomości, na takim poziomie później będziesz tam sobie wybierać różne rzeczy. Także to jest ważne, żeby wracać do siebie, do źródła już tutaj, teraz, tak? Że jesteście istoty światła i za każdym programem po prostu jest tego światła coraz więcej, zmienia się DNA, zmienia się ciało, tak? Czyli stajesz się, przepraszam, nie stajesz się, jesteś istotą światła, czyli możesz wybrać, rozumiesz? Witajcie, kochani, w ogóle. Buziaczki dla was, słońce dla was, moc dla was, miłość dla was. Pamiętajcie, że miłość, czysta pure love to jesteś ty. Wszystko, co tam wam wlatuje, co się uruchamia, to nie jest wasze, to zostało w was gdzieś wklepane. My tutaj w tym 3D, w tym Matrixie nie różnimy się, jeżeli się nie obudzi ta, to się nie różnicie od żadnego produktu, rozumiecie? W sklepie są takie kurwa kody, nie? Na każdym opakowaniu, tak jak u nas na przykład PESEL, nie? Więc wszyscy jesteśmy jak te kody tutaj dla tego systema. Ale z systema można się wywalić, rozumiecie? Czyli każda zmiana tutaj powoduje zmianę na zewnątrz. <laughs> Także kwiatuszki, jedyne co wy macie robić, to skupić się na sobie 100%, bo innej drogi nie ma. Świat na zewnątrz jest czystą energią, tutaj jest wszystko czyściutkie, energia pływa sobie, tu wszystko jest beautiful, czysta energia, która przez wasze ciało przechodzi cały czas, cały czas tam wpływa i uruchamia różne programy, rozumiecie? Czyli na tym, co wy macie tutaj w systemie, odbija się dopiero wasza rzeczywistość. Czyli musicie jedyne co, to skupiać się na sobie, zrozumieć, że każda istota może coś w tobie wywołać i ty wtedy masz szansę i okazję spojrzeć do środka i powiedzieć: kurwa, co to za program, kurwa? <laughs> Co to za program? Ja pierdolę, nie? Że ja nie wiedziałam, że ja mam taki program. Rozumiecie? Tutaj wszystko musicie programować siebie tak samo. Rozumiecie? Wszystkie programy, tam jest ich kurwa nieskończona ilość. Cały czas powtarzajcie, ja jestem, utrzymujcie swoją tożsamość. Wszystkie B programy wypad z naszego systemu, rozumiecie, bo one wam absolutnie nie służą do niczego. Czyli ty jesteś świadomością, ty jesteś istotą światła, ty jesteś źródłem wszystkiego, więc ty masz pełną sprawczość nad swoim życiem, rozumiecie? Musicie to naprawdę usłyszeć, że macie tak jakby już nie ma na co zwalać, trzeba zostawić to wszystko, ten system i to gówno i tych ludzi i to bla, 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 bo zwalanie winy czy obwinianie to już wam w niczym teraz nie pomoże. Trzeba wziąć pełną sprawczość, pełną odpowiedzialność za siebie. Bo każde słowo, to co mówisz, prawdą jest o tobie, tak? Czyli macie moc zmieniać cały swój system tym, czym mówisz, tym, co myślisz, tym jesteś, tak? Czyli już musicie to usłyszeć, że już nikt nad wami tutaj władzy nie ma, że jesteście w pełni sprawczy nad swoim tutaj systemem. Rozumiecie?
Ten system tutaj, on wygląda dzisiaj, wy tak widzicie, że to jest jakiś tam kawałek mięsa i ciałka i czegoś tam, ale w rzeczywistości w tym takim real tutaj nie ma tego mięska, tutaj jest energia, jest miliardy różnych kanałów, tak? I na tej podstawie wy doświadczacie swojego życia. Energia wpływa, jest czysta, gdzieś tam coś wpada i na tej podstawie widzicie świat zewnętrzny. Czyli macie power, musicie tylko sobie przypomnieć, kim jesteście, jak funkcjonuje ta rzeczywistość and that's it. Teraz ogłoszenie, bo jest grupa przecudna, boska, boska przestrzeń Be That Girl, która została przeniesiona z jednego na drugie, więc trochę tam chaosku było. Ci, co tam są, dostali maila z informacją, co dalej, tak? Także zapraszam Was do tej przestrzeni. Tam są kody, tam jest boskość, tam jest przestrzeń chroniona, tam jest przestrzeń najwyższej świadomości ja jestem. Także kochani, macie wolną wolę, macie wolną wolę, wybieracie w lewo czy w prawo. Wy zawsze macie wybór. Tego wam nikt odebrać nie może. No fucking way. Zapraszam was też do sklepu pod YouTube'em, który kurwa ma przepiękne ciuchy, patrzcie. Boskość, boskość, boskość. Także kochani, ja jestem tożsamość utrzymywana w każdym tu i teraz. Wdech, wydech, rozpuszczamy to, co nie jest dla nas. Robaczki, jakieś opinie, jakieś żale, jakieś gówno dusimy w zarodku, rozumiecie? Na Be That Girl jest pełno takich kodów, pełno informacji. Będziecie dostawać dzień w dzień różne cuda, jak wyciągnąć się z myśli wiralowych do dupy, jak kodować wszystko od początku do końca. Tam jest moc, tam jesteś ty w Divine Power. <laughs> Także kwiatunie moje najpiękniejsze cudowności na dzisiaj. Pamiętajcie, że ja jestem, możecie wybrać kimkolwiek chcecie być tutaj. Także Tak, tak, Andrzejku, wolna wola. Pamiętajcie, że możecie wybrać, żebyście o tym nie zapomnieli. Rozumiecie? Nie zapominajcie o tym, że działacie na programach, żeby wybierać to, co dla was służy, a nie jakieś gówno matrixowe. Póki gdzieś tam łapkę wepchniecie, ustań na chwilę, powiedz sobie, czy to prowadzi mnie do źródła swojego, czy to dla mnie służy, czy ja nie wiem, czemu ja to robię. Rozumiecie? Także kwiatuszki moje, cudownego dnia. Może do zobaczenia potem, zobaczymy. Kodujta się, jesteście przecudowni, jesteście potężni. Nie zapominajcie o tym, że jesteś potęgą swojego wszechświata, swojego awatara. Jesteście powerful and that's it, period. Buziaki, serca moje. <laughs> Mm. Ups. <laughs>